Rozumiesz? To jest kurwa z dwustu tysięcy trzydzieści tysięcy ludzi, to jest jedna druga. Liczby kurwa osób. W całości. Podkreślam, w całości. Co mogę więcej dodać? Przemyśl sobie. Miłego dnia. To tak jak jedna dziewczyna z tego. Zawsze je uwielbiam to akurat w niej. Ale naprawdę, rusz głową. Czy istnieje coś takiego? I załóżmy, że część twojej rodziny byłaby w tych trzydziestu tysiącach. Jakie jest prawdopodobieństwo? sto procent, że będzie.